Mordy, siemano, siemano! Elo kolano, siemano kolano. Jak tam u was? Dziś mały podgląd łabędzi. Subskrypcja, łapeczka, dzwoneczek. Tylko o to was proszę. Więc oglądajcie do końca tego odcinka. Łabądki, bądki, wow. Bądki, łabądzie, łabądzie, bądzie, bądzie, łabądzie. Dzisiaj szukamy w sumie bursztynów. I oto jeden jest bursztyn. Nie wiem, czy... Z... Dobra. Co? Dobra. Dziękuję, mordy, to będzie na tyle.